I spróbujemy troszkę dzisiaj uruchomić w sobie właśnie tą radość i też tęsknotę za radością, bo pisaliście też o różnych tęsknotach. Więc chcemy spróbować dzisiaj porozmawiać i trochę na temat motywacji, skąd się czerpie nasza motywacja, ale też właśnie jak realizować, jak, no tak nie wiem, ale można powiedzieć, tak, pomagać Panu Bogu, ale chyba najpierw sobie, żeby być szczęśliwym, żeby doświadczać tej pełni radości, która też płynie od Niego, od Jego ducha. Więc mamy na to wpływ, kochani. To nie jest tak, że to tak tylko ma nam spaść z nieba, bo po prostu tak byśmy sobie to wyobrażali, tylko mamy wpływ konkretnie też na to, czy doświadczamy tej Bożej radości. Mam świadomość, że są w naszym życiu takie marzenia, które są bardziej realne i takie marzenia, które są trudniej realne, <laughs> na przykład, tak? Czyli pragnienie bycia z kimś, założenia rodziny, zostania mamą. I mogę się podzielić na przykład takim moim doświadczeniem marzenia, które było we mnie bardzo, może dwa, o tak, bardzo mocne, bardzo głębokie i też z takim, no nie wiem, mądrym kapłanem rozmawiałam na ten temat i dzieląc się też tym wielkim marzeniem i pragnieniem. I on mi mówił tak, że ma przekonanie, że to jest z Bożego Ducha, że rzeczywiście te pragnienia, które są w moim sercu, są z Bożego Ducha i że one rzeczywiście, no właśnie, są dobre, nie? Ale też pamiętam, że mówił mi, że Pan Bóg jest Bogiem faktów. I że jeżeli moje marzenie jest połączone w jakiś sposób z drugą osobą, tak, no to nawet jeżeli to moje marzenie rzeczywiście jest też pragnieniem Boga i jest taką zachętą do mnie, żeby w nim wzrastać, to muszę mieć świadomość, że jeżeli to jest połączone z drugim człowiekiem, to Bóg jest Bogiem faktów. Jeżeli ten drugi człowiek z różnych przyczyn nie jest zdolny, nie jest gotowy, nie potrafi, nie wie, tak jakby stanąć wobec tego zaproszenia, no to właśnie, nie? To powstaje to napięcie, że się nie spotykamy w tym marzeniu. I to jest drugi akurat kapłan też mi mówił, nie? W kontekście moich marzeń i pragnień, że bardzo, jeżeli rozeznajemy jakąś naszą drogę, tutaj akurat mówicie o jakimś konkretnym takim pragnieniu, tak, bycia z kimś, nie?
Że potrzebujemy robić to, co możemy, żeby podążać za tym pragnieniem. Ale z drugiej strony też być wolnym od tego, w jaki sposób ono się może dokonać. I to jest coś, co też mnie bardzo mocno uczy święty Ignacy. Tylko że to rzeczywiście jest droga podążania z Panem Bogiem i za Nim i uczenia się być jak On, żeby tak jakby zakosztować tej wolności od Niego, bo my po ludzku no nie jesteśmy w stanie tak jakby tak przemienić swojego serca, nie? Że to się może dokonać mocą tak jakby Jego łaski w takim kontekście uczenia się Jego spojrzenia i przebywania z Nim. To On będzie zmieniał nasze serce w kontekście takiej wolności. Nie wiem, troszkę zaczynam szeroko mówić, bo to pewnie jest bardzo ważny temat. Ja mam świadomość, bo ja spotykam wiele takich osób, nie? Jeżeli mówimy o takich ważnych marzeniach i pragnieniach i tęsknotach naszego życia, nie? Ale tego, co Pan Bóg mnie uczy, że On rzeczywiście spełnia pragnienia naszego serca, tylko nie zawsze w taki sposób, jaki byśmy sobie my wyobrażali, nie? Czyli z jednej strony no, pragnienie na przykład bycia z kimś, założenia rodziny jest czymś pięknym i jeżeli to jest nasza droga, do której jesteśmy zaproszeni, no to pewnie tu jest, co ja w związku z tym mogę zrobić, czyli jak spotykać się z ludźmi, jak poznawać nowych ludzi. No to jest pewnie cały proces naszego indywidualnego ja, nie? Co ja mogę w związku z tym zrobić. I oczywiście mając świadomość, że są różne obiektywne przeszkody ku temu i mamy świadomość, że dzisiejsze czasy w ogóle nie pomagają nam, bo po prostu patrząc szeroko na specyfikę naszych aktualnych czasów, nie? W kontekście budowania relacji, no już nawet jakichkolwiek, nie? Więc pragnienia mamy, bo mamy pragnienia za miłością i to jest wszczepione z naszego podobieństwa na obraz Boga, nie? I to jest dobre i piękne, nie? Tylko że myślę, że Pan Bóg też nas zaprasza przede wszystkim do takiej wolności i takiego uczenia się realizowania też swojej drogi, żeby to nas nieustannie nie zabijało, nie? Żeby nam to cały czas nie odbierało życia, bo jest dużo czynników zewnętrznych, które może właśnie to uniemożliwiają, nie? Więc to pewnie długi temat, może jeszcze kiedyś sobie do niego powrócimy, ale on jest ważny, jasne, nie? I to pewnie dzisiaj nie jestem w stanie, żeby jakoś się podzielić dłużej moją historią, czy jakimś tam doświadczeniem, czy refleksją, jaką mam na ten temat, ale z drugiej strony wiem, że Że te wielkie marzenia, te takie powiedzmy dotyczące większego obszaru naszego życia, zaczynają się od realizowania tych mniejszych marzeń. I myślę, że jestem do tego przekonana, że im bardziej też uczymy się kochać siebie w tym wymiarze, kim jestem dzisiaj i odkrywać siebie w takim wymiarze, jak dzisiaj patrzy na mnie Bóg, a On pragnie mojego szczęścia. No więc jeżeli zacznę realizować te drobne marzenia, to to zacznie mnie też przemieniać wewnętrznie, zacznę tryskać radością i to też będzie pociągać innych ludzi do mnie. Więc myślę, że jest w tym też przeogromna mądrość i też dzisiaj będę chciała właśnie jeszcze o tym trochę mówić, nie? Czyli tymi małymi kroczkami, nie? Czyli cudnie, że macie różne wielkie marzenia, pragnienia, albo jeszcze ich nie macie, nie? Ale jeżeli one się na dziś wydają takie właśnie trudne do osiągnięcia, to za chwilę w tym ćwiczeniu spróbujemy sobie to zobaczyć, jak zacząć od tych małych kroczków, żeby daj Boże, te większe też się mogły realizować. I tak to też jest w moim życiu. Myślę, że to dokładnie o to chodzi, nie? Że Pan Bóg nas uczy dzisiaj, nie? Dzisiaj, dzisiaj jest dzisiaj. Tak realnie nie wiemy, co będzie za tydzień czy za miesiąc, nie? Ale dzisiaj mam wpływ na dzisiaj, nie? I od tego chcemy zacząć, więc to taka myśl poboczna, ale może właśnie bardzo ważna. To kochani, chcę Was dzisiaj zachęcić do obudzenia w sobie tych właśnie marzeń, ale właśnie załóżmy tych takich, które no, nie mają zbyt wiele takich czynników niezależnych od nas. Czyli spróbujmy zobaczyć, co nas też motywuje właśnie, nie? Czyli jakie czynniki sprawiają, że mamy chęć w sobie obudzić tą siłę do działania. Czyli troszkę to, co już tutaj wybrzmiało nam w tym naszym spotkaniu, że podzielenie się nawet z drugą osobą już jest czymś, co w nas uruchamia większą wiarę w to, że to marzenie nie jest takie zupełnie nie do zrealizowania. I bardzo mnie porusza też, nie wiem, czy pamiętacie słowa papieża Franciszka, który mówił do młodzieży, ale myślę, że do i każdego z nas na Światowych Dniach Młodzieży w Krakowie o wstawaniu z kanapy. Nie? Czyli zrobić ten pierwszy krok. I papież tam bardzo konkretnie powiedział, że jeżeli nie wstaniemy z kanapy, to ta kanapa zabierze nam to, co sobie cenimy najbardziej, czyli wolność.
I papież mówił, im dłużej leżysz na tej kanapie, tym łatwiej zostaniesz sparaliżowany. Nie? Więc możesz pomyśleć sobie, co jest dzisiaj tą twoją kanapą, co jest tym takim twoim właśnie, że no nie uda się, nie? Że to się nie może zmienić, nie? Nie? Że tak ciężko jest zrobić ten pierwszy krok.